Stój!
Jak śmiesz bić dziecko?
Pan doktor! Pan doktor idzie! Pan doktor! Hurra!
Pędzą do rowu! Strzelają w plecy! Zakopują żywcem! Żydzi!
Ja widzę, że masz poważne kłopoty, Abram. No?
Tak, panie doktorze.
Masz 50 groszy, to jest bardzo dużo pieniędzy. Przed wojną to były lody i dwa ciastka, pamiętaj.
Tu mówi Józek. Dzwonię z getta. Józek! Ha, ha.
Pan Janusz Korczak. Zanim zacznę się skupiać, dla osób, które tu wchodzą sporadycznie, które być może nie interesują się tymi zagadnieniami lub nie znają mojej osoby, chcę zaznaczyć, że wystarczy wejść na stronę jako jeden wyraz pisząc krzysztofjackowski.pl, czyli bez spacji, Krzysztof Jackowski jeden wyraz, czyli krzysztofjackowski.pl i proszę się zapoznać z dokumentacją tego, co robię. Tam są i dokumenty policyjne, i materiały prasowe ze spraw różnych, w większości kryminalnych, które wyjaśniłem w ciągu ponad 30 lat. Tam jest obraz możliwości tego, co robię. I to w jakiś sposób upoważnia mnie, żeby takie doświadczenia robić. Janusz Korczak. Pozwolicie, że się trochę rozepnę, bo jest straszny upał.
Kazałem się wszystkim położyć i być blisko siebie. Niektórzy się położyli, niektórzy kucnęli. Nierówno odchodziliśmy. To trwało jakiś czas. To takie dziwne, bo stawałeś się zaraz przezroczysty. Ciało leżało, a ty nad nim stałeś. Leżałem, miałem zaciśnięte dłonie, nie czułem bólu.
<clears throat> Gaz płynął nierównomiernie. Z lewej strony było go więcej. Kiedy ja przezroczysty stałem nad swoim ciałem, widziałem niektórych też przezroczystych, a niektórzy jeszcze żyli. Staliśmy tak, aż otworzyli wrota. Nie te, którymi wchodziliśmy, tylko drugie, z tyłu. Wtedy wyszliśmy przez ścianę. One dalej szły za mną. Powiedziałem im, że jesteśmy wolni. Wtedy zobaczyliśmy dwa słońca. To było światło. Tu nasza jedność się rozeszła. Każdy z osobna odszedł w światło. To brzemienne dla tych, co to zrobili.
Światów jest wiele. Każdy ma swoją gęstość. Ziemski świat jest światem o dużej gęstości. Im mniejsza gęstość świata, tym bardziej duchowa. Nie wędrujesz między światami przypadkowo. Zależy od twoich wibracji, do której gęstości wchodzisz. Powiązania ziemskie nie mają znaczenia. I takie poczucie matka, ojciec, syn, córka. Im wyższe w tobie uczucia, tym do mniejszej gęstości trafiasz. Każda gęstość ma swój nieboskłon.
I filary. Żeby żyć tam, gdzie światłość, nie możesz mieć gęstości. Każda istota sama musi wyzwolić się ze swojej gęstości. Dusze nie trafiają w jedno to samo miejsce. Trafiają w różne miejsca. One w jakiś sposób są z sobą połączone i nie traci się więzi, ale to są różne miejsca. To tak jak wodę. Zamroź jest twarda, odmroź jest ciecz, podgrzej jest para. Jesteś zły, jesteś twardy, zimny, jesteś nijaki, jesteś jak woda, jesteś dobry, jesteś jak para. Im mniejsza gęstość, tym więcej ducha.
Gdy umierasz w ziemski sposób, po chwili jesteś już po drugiej stronie i niczego nie odkrywasz, wszystko rozumiesz. Po prostu wracasz tam. Znasz te miejsca, bo wiele razy tam byłeś. Znasz tam ścieżki, drogi. Im jest mniejsza gęstość twoja, tym mniej potrzebujesz. Szczęście nie ma potrzeb. Jesteśmy samonawracającymi się duszami. Jesteśmy samonawracającymi się duszami. Przypomina to trochę błędne koło, ale jest w tym głęboki sens. Nie jest istotne, w co wierzysz. Istotne jest twoje myślenie i postępowanie.
Ave. To słowo jeszcze. Poczułem to.